Witam serdecznie na targach pracy organizowanych przez Uniwersytet Pedagogiczny imieniem Komisji Edukacji Narodowej. W dzisiejszym dniu można u nas zobaczyć ofertę dwudziestu dwóch firm, które specjalnie dla studentów i absolwentów naszej uczelni, a także dla studentów innych uczelni przygotowały swoją ofertę. Nasza działalność nie kończy się na tym. Funkcjonuje u nas Biuro Promocji i Karier, które jest głównym organizatorem tej imprezy. Można skorzystać tutaj z oferty doradztwa zawodowego, można zapoznać się z ofertami firm, które współpracują z nami, a jest tych firm kilkadziesiąt. Także bardzo serdecznie zapraszam Państwa do udziału w targach, ale także i skorzystania z oferty naszego biura.
Shine the disco lights as you used to do. And just for tonight.
Dzień dobry, ja nazywam się Aneta Pieczka, reprezentuję firmę Adecco. Jest to agencja doradztwa personalnego i agencja pośrednictwa pracy. Obecnie mamy trochę ofert dla naszych klientów. Są to oferty dla, do działów I T, do działów finansowych, do działów H R. Jeżeli chodzi o kierunki studiów, to nie jest najistotniejsze. Najważniejsze jest dla nas znajomość języków obcych. Tutaj głównie chodzi o język angielski, ale jak najbardziej też osoby z językiem francuskim, z językiem niemieckim, również włoskim, więc to doświadczenie nie jest najistotniejsze. Natomiast istotne jest znajomość języków i też chęć do pracy, motywacja, również dyspozycyjność. Mamy tutaj etaty zarówno na pół etatu, jak i na pełny etat. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Są, rekrutujemy do bardzo różnych branż, nie tylko do branży biznesowej, ale także inżynierów, czy chociażby, chociażby studentów, którzy chcą sobie dorobić po, po skończonych zajęciach.
Więc szukam przede wszystkim ofert pracy dla filologów, pracy bądź praktyk. Głównie interesuje mnie język hiszpański, także angielski. Widzę, że jest kilku interesujących wystawców. Można oczywiście zostawić C V. Myślę, że jest to dobra opcja, nie tylko już dla absolwentów, ale także dla studentów, którzy szukają ciekawych praktyk, które zwiększą szanse na rynku pracy po studiach. Znalazłam kilka ofert, głównie w branży właśnie związanej z finansami, które mogą się okazać na dłuższą metę rzeczywiście ciekawe. Podstawą jest doskonała znajomość języka angielskiego, inne języki jak najbardziej, ale widzę, że głównie angielski tutaj stanowi właśnie podstawę. A jeżeli chodzi o kwestie finansowe, fajną sprawą jest to, że pracodawcy oferują pewne kursy już w ramach właśnie pracy, które pozwolą zdobyć niezbędne, niezbędne podstawy wiedzy w tej branży.
Dancing shoes, dancing shoes, dancing shoes, oh, oh. Dancing shoes, dancing shoes, dancing shoes, oh. Dancing shoes, dancing shoes, dancing shoes, oh, oh. Dancing shoes, dancing shoes, dancing shoes, oh.